Witam w prezentacji i montażu siedemdziesiątego numeru Stara dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. W tym numerze otrzymujemy ramę nośną zbiornika dolną, tył ramy nośnej zbiornika, płytę ramy i śrubki. W tym numerze do ramy została przymocowana druga rama zbiornika paliwa. Po montażu części siedemdziesięciu numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami, kierunkowskazami, diodami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem, logo Stara, przedni zderzak, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, Części zbiornika paliwa, tester, silnik, przednią i tylną część ramy z przednim i tylnym zawieszeniem, trzy mosty napędowe, sześć kół, przednią belkę poprzeczną z zbiornikiem wody, płytkę przekazującą, skrzynkę rozdzielczą, wały napędowe, dwie ramy zbiorników paliwa, zbiornik powietrza, wyciągarkę z liną silnikiem, tylny zderzak z tablicą, światłami, hakiem, cybanty, kierownicę i oponę koła zapasowego. Numer siedemdziesiąty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje od wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części, ich spis, ważne wskazówki, instrukcję montażu i pokazaną ramę zamontowaną ramą zbiornika. Star dwadzieścia, badanie zużycia paliwa, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Pierwsza połowa lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku to także początki budowy polskiego powojennego przemysłu motoryzacyjnego. Mimo wprowadzenia do produkcji samochodów ciężarowych Star dwadzieścia, a później osobowych F S O Warszawa M dwadzieścia, na polskich drogach dominował jeszcze importowany tabor samochodowy. Nowością były między innymi obsługa i eksploatacja samochodów, dlatego w I T S przeprowadzono badania dotyczące zużycia paliwa podczas jazdy na nizinach i w górach. Badania w I T S. Między dwudziestego siódmego września a trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Zakładzie Eksploatacji I T S przeprowadzono badania dotyczące zużycia paliwa przez samochody Star dwadzieścia i E M W trzysta czterdzieści podczas jazdy po górach i płaskich drogach. Prace badawcze wykonano dla Departamentu Przewozów Ministerstwa Transportu Drogowego i Lotniczego M T D I L na podstawie pisma I X N jeden dwa pięć cztery trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Wykonano pięć egzemplarzy sprawozdania końcowego z badań, z których jeden trafił do Departamentu Techniki M T D I L, a drugi do Departamentu Przewozów Drogowych M T D I L. Przedmiot, cel i zakres i kolejność badań. Przedmiotem badań było zużycie paliwa przez samochód osobowy oraz samochód ciężarowy w czasie jazdy po drogach górskich i nizinnych. Celem badań było stwierdzenie słuszności zastosowania poprawki do zasadniczej normy zużycia paliwa S M sto sześćdziesiąt jeden przy jeździe po drogach górskich. Badania obejmowały pomiary zużycia paliwa na drogach górskich o dobrej i złej nawierzchni, a następnie pomiary zużycia paliwa na drogach nizinnych o podobnych nawierzchniach. Mamy zdjęcie rekonstrukcji Stara dwadzieścia wykonanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Muzeum Przyrody i Techniki w Starachowicach. Mamy tabelę z zestawieniem pomiarów zużycia paliwa na trasach górskich dla samochodu Star dwadzieścia i zestawienie pomiarów zużycia paliwa na trasach nizinnych dla samochodu Star dwadzieścia. Mamy zdjęcie Starów dwadzieścia na parkingu przed fabryką samochodów ciężarowych w Starachowicach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. B M W z N R D. Po zakończeniu drugiej wojny światowej zakłady B M W Eschena znalazły się w sowieckiej strefie okupacyjnej. Po utworzeniu N R D samochody te były czasem produkowane jako samochody E M W trzysta czterdzieści. Stało się tak, gdyż już kilka miesięcy po zakończeniu wojny Sowieci uruchomili w Eschenie produkcję modeli przedwojennych. Samochody potocznie nazywano B M W, ale nikt nie zwracał sobie głowy ich prawidłową nazwą. Gdy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku zaczęła się zimna wojna, centrala firmy B M W z Niemiec Zachodnich wystąpiła do władz N R D protestem przeciwko używaniu nazwy B M W przez fabrykę w Eschena. Wschodnio-niemieccy komuniści zaczęli zatem nazywać produkowane tam samochody E M W, czyli Eschena Motorenwerke, a w charakterystycznym znaczku B M W koło z biało-niebieską szachownicą, kolor niebieski zastąpiono czerwonym. Jednym z produkowanych w Eschenach modelem był samochód B M W trzysta czterdzieści, nazywany następnie E M W trzysta czterdzieści. Na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku do Polski trafiły zarówno samochody B M W, jak i E M W trzysta czterdzieści. Mamy zdjęcie sanitarki E M W trzysta czterdzieści. Jeden z takich samochodów przeszedł badania drogowe w Instytucie Transportu Samochodowego w Warszawie. Mamy zdjęcie wykresu przedstawiającego zużycie paliwa obu aut na poszczególnych odcinkach trasy. Wnioski. Procentowy wzrost zużycia paliwa na trasach górskich dla samochodu Star dwadzieścia był znacznie wyższy dla samochodu osobowego E M W. Wynikało to z wyższej masy jednostkowej samochodu Star dwadzieścia, która w czasie badań wynosiła pięćdziesiąt siedem kilogramów koń mechanicznych. Dla samochodu E M W trzydzieści kilogramów koń mechaniczny. W związku z tym w Starze dwadzieścia trzeba było używać niższych biegów, co znacznie podwyższało zużycie paliwa. Zjawisko to wyraźnie można było zaobserwować na szosach o złych nawierzchniach z uwagi na duży wzrost oporów toczenia i częstą konieczność jazdy na niższych biegach. Wyniki przeprowadzonych badań porównawczych przy użyciu dwóch samochodów w zasadzie dowodziły słuszności zastosowania poprawki dotyczącej większego zużycia paliwa przy eksploatacji samochodów po drogach górskich. Magirus Deutz tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Mamy zdjęcie pierwszego samochodu ciężarowego wyprodukowanego przez firmę Magirus Deutz trzy K jeden. Mamy zdjęcie wozu wieżowego Magirus Deutz Podczas zakładania sieci trakcyjnej w Warszawie tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok. Autobus na oponach. W realiach Republiki Wietnamskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku firma Magirus Deutz jako pierwsza w Europie skonstruowała też autobus z ogumieniem pneumatycznym. Podwozie tego autobusu stosowano do budowy konnych pojazdów specjalizowanych, skrzyniowych, cystern czy wozów gaśniczych. Mamy zdjęcie i informację, że jednym z charakterystycznych pojazdów firmy w latach sześćdziesiątych był Magirus Deutz Sirius z chłodzonym powietrzem silnikiem o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. Mamy zdjęcie i informację, że na licencji Magirusa jugosłowiańska firma T A M produkowała samochody ciężarowe, autobusy i silniki. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli dolna część zbiornika paliwa, górna część zbiornika paliwa, korek wlewu paliwa. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.